Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z Kards. Moi drodzy, od ostatniego odcinka na ostatnim streamie udało mi się Związkiem Radzieckim, tą talią, którą Wam pokazywałem, wbić marszałka, czyli najwyższy stopień, jeśli chodzi o grę. Yy... A i udało mi się też to zrobić Japonią. To było na streamie. Na początku miałem trochę niefortunną sytuację, bo mi się gra zawiesiła, więc mocno się zdenerwowałem. Natomiast Japonią podbiłem się dość mocno na streamie, a dokończyłem wbijanie marszałka już poza streamem. No ale jakie to były talie, to Wam pokazywałem. Jeszcze może tą japońską, którą też wbiłem, marszałka Wam raz pokażę, no bo na radzieckiej na pewno się zajmowałem. To jest też połączenie Japonii i Z S R R, ale to Japonia oczywiście jest główna. Ta karta Pułk Strzelców, no bo ona za darmo ją wystawiacie, za darmo się porusza, więc szybko można ją wykorzystać od razu na przejęcie linii frontu i przyszpilenie trochę sztabu przeciwnika, obijanie go. Krwawy sierp taki pozwala nam to po części służyć za jakiś removal dla słabych kart, które mają tylko jeden, jeden punktów, znaczy, którym zadając jeden punkt uszkodzeń możemy, możemy zniszczyć, ale możemy też tak naprawdę po wykorzystać to jako osłabienie jakiejś karty przeciwnika i dodanie sobie ręki. No niestety, dodanie sobie karty na rękę, niestety efektem ubocznym jest strata jednego punktu H P swojego sztabu. Wschodzące słońce to już znacie, dobieracie sobie dwie karty, jeżeli macie japońską jednostkę na linii frontu. Ta karta, czyli typ dziewięć trzy, oczywiście tutaj macie ile tych kart mam w deku, żeby nie to było jasne. To jest bardzo fajna karta, która mało kosztuje, a wzmacnia sojuszniczych jednostek atak o jeden. Kiedy robicie kartę, robicie talię agro opartą na dużej liczbie jednostek, no to jedna taka karta bafuje Wam dość mocno siłę uderzeniową. Pułk Himei, duża siła uderzeniowa, mały koszt. Model dwadzieścia pięć, czyli też mały koszt, a jednocześnie jeżeli odpowiednio ją wprowadzicie przed zadaniem uszko- uszkodzeń piechotą, no to możecie jeszcze zwiększyć w jednej turze uszkodzenia piechoty o dwa. Pułk kawalerii, tania karta, za zero się nią można przemieszczać czy atakować, no i ma impet, więc od razu można ją wyrzucić na linię frontu. Dzięki temu, że nie kosztuje nic ruch. Pułk Akita to jest też karta o ciekawej rzeczy, bo jak po pierwsze ma impet, czyli od razu możecie ją przemieścić, jak macie punkty ruchu, a druga sprawa jest taka, że jeżeli zostanie zniszczona, to zadaje dwa punkty uszkodzeń do losowej, losowej jednostce. B T siedem aż trzy sztuki, To jest ciekawa karta ze względu na to, że ok, wystawienie jej kosztuje dwa, ale potem poruszacie się nią za darmo. Do tego jest to czołg, więc też w następnej rundzie po wystawieniu, jeżeli nic Wam nie przeszkadza, możecie podjechać na linię frontu za darmo i od razu też zaatakować, no bo to nic nie kosztuje. Typ dziewięć siedem Cicha. To jest ciekawa rzecz pod tym względem, że dodaje plus jeden do ataku piechoty, a tej piechoty mamy tutaj całkiem sporo, więc służy nam jako buff dla jednostek. No jednocześnie ma też trzy ataku, trzy obrony, pułk Mito, też impet, co pozwala, jeżeli macie odpowiednio dużo punktów, od razu przemieścić się na linię frontu. Dość, no atak dwa, więc bez szału, ale dość dużo obrony, jeżeli chodzi o mm, tą japońską piechotę, dość tanią i przede wszystkim jak padnie, no to dwa punkty zniszczenia przeciwko sztabowi przeciwnika. To jest też karta, gdzie jak mocno bijemy sztab na początku, to potem wykorzystując pułk Mito możemy, możemy ten sztab dobić, nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie do niego dojść. Wystarczy poświęcać tą jednostkę w walce z innymi jednostkami wroga. Honor, buffujemy kartę plus cztery i plus cztery ataku, plus cztery obrony. Następnie ta karta nam zostaje zniszczona po turze, ale to można wykorzystać do zbuffowania jakiejś słabej jednostki, żeby zadać duże uszkodzenia w sztab przeciwnika i mocno go pozbawić punktów wytrzymałości, ewentualnie też wykorzystać jako dobicie, kiedy się tego nie spodziewa. Desant morski, niszczycie sobie kartę, która ma do trzech ataku. To jest dobre przeciwko niektórym kartom, które mają wysoką obronę i umiejętność, tam chyba straż to się nazywa. Wysiłek ludu, no to jest typowa karta zadająca trzy uszkodzenia. Hayabusa to już znacie, zada-, myśliwiec, który zadaje trzy punkty ataku, ale przede wszystkim jak zostanie zniszczony, to też zadaje dwa punkty uszkodzeń sztabowi przeciwnika. Bombowiec I U dwa M, który ma tę fajną umiejętność, że jeżeli zniszczycie jakąś jednostkę, to pozostałe punkty ataku przechodzą na sztab wroga. No i pułk strzelców, który Wam pokazywałem, to jest karta typowa na late game, gdzie możecie, dobije, wykorzystując ją umiejętnie, niszcząc jednostki wroga, potem z automatu uderzać w sztab w przeciwnika i go dobijać. Więc tą talią, jeżeli możecie sobie, macie ochotę, możecie sobie taką talię zrobić, zobaczyć, jak Wam się będzie grało. Dobra, ale dzisiaj zobaczymy, jak wygląda kampania w tej grze. Zaczniemy ją tutaj sobie pogrywać. El Alamein, kampania niemiecka, Egipt, Afryka Północna, dwudziestego szóstego maja, dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Po początkowej agresji w wykonaniu Włochów Wielka Brytania ruszyła do ofensywy. Z tego też powodu państwa osi wysłały do Afryki Rommela, by przejął tam obowiązki dowódcy. Po kilku miesiącach walki w Libii korpus Afrika Korps Rommela jest już gotowy do ataku. Twoim celem jest wyzwolenie Tobruku, zepchnięcie Brytyjczyków z powrotem do Egiptu i stworzenie zagrożenia dla Aleksandrii oraz kanału Sueskiego. Do swojej dyspozycji masz Afrika Korps oraz jednostki włoskie, a walczyć będziesz z brytyjską ósmą armią. E, tu mamy kampania niemiecka, najlepsza próba zero na piętnaście, osiągnięcie piętnastu gwiazdek w pojedynczej próbie zostanie nagrodzone emotikonką. Strategie, włoska kolumna, manewry taktyczne, eskorty zaopatrzenia, nagrody za odblokowanie ar-, armii. Mamy tu Afrika Korps, Gazala za darmo. Zagramy, zobaczymy, jak to wygląda. Wybierz strategię dla tej kampanii. Wybór wpłynie na Twoje siły. Możesz wybrać inną strategię podczas odtwarzania kampanii. Włoska kolumna, manewry taktyczne, eskorty zaopatrzenia. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, więc... A, już dobra. Twoi włoscy sojusznicy mają na tym obszarze ogromną armię, która jest jednak zbieraniną różnych jednostek. Większość żołnierzy nie ma ani motywacji, ani wyposażenia, jednak jest tam kilka dobrych formacji, które mogą wesprzeć nasze oddziały. Włoscy dowódcy są dość nieufni w stosunku do naszych działań, jednak mm, jeśli uwzględnimy ich w naszych planach trochę bardziej, zaczną się do nas przekonywać i wesprą swoimi siłami. No to lecimy po kolei. Bitwa pod Gazalą. Brytyjczycy, wycofawszy się po ostatnim nieudanym ataku, okopali się na terenach przebiegających od Gazali na wybrzeżu do Bir Hakeim na południu. Linia Gazali, pełna min i drutu kolczastego, w przeszłości była już dla nas trudną przeszkodą, jednak jeśli ją teraz pokonamy, Tobruk będzie zdany na naszą łaskę, a droga do egipskiej granicy stanie przed nami otworem. Twoim celem jest przebicie się przez obronę Brytyjczyków i jak najszybsze zdobycie ich sztabu. Cel: zniszcz sztab przeciwnika, dość oczywiste. Zniszcz sztab przeciwnika w ciągu maksymalnie ośmiu tur, przejmij linię frontu maksymalnie w cztery tury. W czwartej turze, przepraszam, wygraj bitwę, tracąc maksymalnie cztery jednostki. Otrzymujesz plus trzy dodatkowe kredyty w turze pierwszej. Zobaczymy, jak to wygląda. Popróbujemy różne warianty. W sumie przecież yy, co jakiś czas mogę Wam na kanał wrzucać. Yy, zobaczymy, jak właśnie te kampanie dla pojedynczego gracza wyglądają. Gazala dziesięć punktów, ja mam dwadzieścia, jeśli chodzi o sztab. Wiadomość ze sztabu. Francuzi w Bir Hakeim są największą przeszkodą na drodze do przebicia się przez obronę przeciwnika. Im szybciej się ich pozbędziemy, tym lepiej. Dobra. Ok, to mamy tutaj... Mamy tutaj do wymiany coś, więc wyrzucę na razie tą kartę w, w droższą, pogramy na kartach tańszych. Tu mamy artylerię, P A K trzydzieści osiem, zadaje potrójne obrażenia czołgom. Dobra, i co mamy tutaj? Impet, zasłona dymna, zapewni plus jeden do ataku sojuszniczej jednostce, która nie jest czołgiem, to jest przy rozmieszczaniu, to może niekoniecznie. Rozmieszczona przez ciebie jednostka alpejska zyskuje, która nie jest czołgiem. To tak, impet za jeden, to ciach, ciach. Mm, rozumiesz? Damy sobie to.
Moment. To jest jako czołg, to jest jako czołg. Dobra, tego się pozbyliśmy, bo ten, ta karta zadaje większe uszkodzenia czołgom. Okej, dość szybko mi to poradzili. Co mamy tutaj? Do sojuszniczej jednostce, która nie jest czołgiem. Wybrana jednostka przeciwnika traci straż. Sojusznicza jednostka woska otrzymuje plus jeden, jeden. Dobra. To możemy to wystawić. trzy, cztery. Nie zniszczy nas dzięki temu. Co mamy tutaj? Działanie pustyni. Całkowicie napraw wybraną jednostkę lądową. Jeśli jest przyszpilona, usuń przyszpilenie. Dzięki temu to przetrwamy. I to możemy sobie wyrzucić. Ok, przesunął nam to. Zapewnij sojuszniczemu czołgowi plus jeden plus jeden za każdy posiadany przez siebie rodzaj jednostek. Gdy ta jednostka przejdzie na linię frontu, zadaj trzy punkty zniszczeń sztabowi przeciwnika. Ciekawa rzecz. Która nie jest czołgiem. O. I teraz. Hmm. Zdobyliśmy linię frontu. Dobra, to nam wykończył. No i mamy obronę niestety tu zrobioną.
Myśli, myśliwiec. Niedobrze. Co mamy tutaj? Całkowicie napraw wybraną jednostkę lądową. Tym przejdziemy. I tak jak będzie chciał, to nas ubije. No ale i tak muszę coś z tą kartą zrobić, więc ją wykorzystam. No, tego można było się spodziewać. No i dobra, udało się. Na dwie gwiazdki tylko zrobiłem, niestety. No, odbieraliśmy pułk piechoty Afryka. Wybierz kartę do ulepszenia. Ulepszenie będzie aktywowane do końca kampanii. Weźmiemy, że będzie miał więcej ataku. Fajna rzecz. No, emotikonka to akurat nie jest aż tak ważne. Szczegóły kampanii. Po początkowej agresji wykon... A, teraz tutaj. No, moment, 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 bo to było za darmo. Jak to, na czym to teraz polega? Grime, yy, po początkowej agresji w wykonaniu Włochów Wielka Brytania ruszyła do ofensywy, z tego powodu państwa ośmiu sobie to, to wiemy, nie? A o co chodzi tutaj? Gazala, awersja małp, pojedyncza kampania, kompletne rozszerzenie. Pojedyncza kampania. Eee, to takie to jest cwaniactwo. Kurczę. Czyli tutaj trzeba by za jedną kampanię zapłacić osiem dolców albo sto sto złota, czyli możemy kupować kampanię za złoto. To trochę chyba też za tą walutę w grze, to tak jak w Hearthstone'ie, a tu, a tu mamy trzydzieści, trzydzieści dolarów. trzydzieści dolarów, no to nie jest tanio, nie oszukujmy się. Myślałem, że ten El Alamein to będzie cała za darmo, a w ten oto sposób jestem troszkę zaskoczony. Napiszcie mi proszę, co o tym sądzicie. Może ja coś, też coś poknociłem, bo yy, to jest dość dziwne, szczerze mówiąc. Kliknij, by poznać szczegóły. No tak, i tutaj wychodzi dokładnie to samo. Trochę powiem szczerze, że to mi się nie podoba, bo jak było napisane za, za darmo, tak, no to oczekiwałbym, że chociaż jeden cały, cały scenariusz jest za darmo, a tak trzeba będzie uzbierać sto, sto te, tej waluty, ale to chyba zostawię sobie na później w takim razie, a jednak będę musiał to zbierać i muszę się zastanowić zastanowić się muszę, czy yy, warto będzie, czy, czy mam inwestować w tę grę. To dużo zależy od Was, moi drodzy. Dajcie proszę znać, czy chcielibyście oglądać u mnie tę kampanię. Jeżeli tak, no to ja dzięki moim patronom, yy, przezna- to ja przeznaczę oczywiście jakieś środki i zakupię tę kampanię. Między innymi dzięki moim patronom na Patronite, którzy, którzy mnie wspierają. Jeżeli mielibyście ochotę dołączyć do grona patronów, to oczywiście zapraszam. I jeżeli będzie duże zainteresowanie tą, tą grą, to jak najbardziej postaram się, żeby tę kampanię Wam pokazać. Więc moi drodzy, tak to wygląda, jakbyście chcieli grać kampanię dla pojedynczego gracza i czekam teraz na Wasz odzew. Ja na dzisiaj się z Wami żegnam. Zobaczymy, co postanowicie. Jeżeli nie będziecie chcieli, żebym ogrywał kampanię dla pojedynczego gracza, to oczywiście będę gdzieś tam grał też online z innymi graczami, ale mówię, tu już decyzja należy do Was. Ja Wam życzę miłego dzionka i oczywiście dziękuję za wszystkie łapki w górę, za aktywność pod materiałem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!